Wszystko co ważne, wszystko co ważne, co ważne. A o czym się nie mówi. Zaprasza Bartosz Blecha.
Szanowni Państwo, dzisiaj w studiu gościmy pana Tomasza Derenia, człowieka z przeszłości.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mówię tak, ponieważ pan Tomasz ma liczne osiągnięcia, jeżeli chodzi tutaj o doświadczenie, efekty, sukcesy z zakresu właśnie tutaj programów kadowskich, nauki w tym zakresie. No i przede wszystkim, panie Tomaszu, w jakim kierunku nawet nie tyle, co świat będzie zmierzał, ale aktualnie, jak dzisiejszy świat wykorzystuje programy kadowskie, w jaki sposób to wpływa na gospodarkę, jak, jak przyspiesza nasz świat dzięki temu.
Okej. No przede wszystkim też dwa słowa, bo być może tutaj słuchacze, mhm. widzowie też nie zawsze znają pojęcie C A D, czym jest ta, czym, czym są aplikacje C A D.
Mhm.
Są to aplikacje, które służą do wspomagania projektowania przy wykorzystaniu komputerów, czyli aplikacje, które pomagają projektować. Przez wiele lat, bo właściwie te aplikacje są rozwijane już od lat sześćdziesiątych, można było na nie patrzeć jak na taką elektroniczną deskę kreślarską.
Mhm.
Natomiast no, zmieniają się te oczekiwania do programu i obecnie dzisiaj na ten moment bardziej zależy nam na tym, żeby te aplikacje pomagały w przetwarzaniu informacji, której jest ogromna ilość w różnych branżach.
Mhm. A jakie informacje na przykład możemy przetworzyć, w jakich branżach możemy to zastosować?
Mhm. Czyli jeżeli na przykład popatrzymy sobie na branżę budowlaną, branżę mechaniczną, to bardzo często zastosowanie aplikacji C A D sprowadzało się do tego, że chcieliśmy narysować produkt w formie dwuwymiarowej lub tru-, czy trójwymiarowej, a później ten produkt, no, żeby przekazać tą dokumentację, tą informację na produkcję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast obecnie coraz częściej mm, chcemy, żeby ta aplikacja też oprócz samej idei tego modelu trój-, trójwymiarowego też zawarła w tym modelu informację o tym, z jakiego to jest materiału, jakie obciążenia dany produkt wytrzyma.
Mhm. Mhm.
Nieważne, czy mówimy o jakimś produkcie mechanicznym, czy produkcie z branży budowlanej, mosty, drogi i tak dalej.
Mhm.
Chcemy też wiedzieć...
Czyli jednym słowem możemy, zanim powstanie most, możemy od razu obliczyć, sprawdzić, czy ten most jak powstanie, czy się zawali, czy się nie zawali, tak?
Mhm. Tak, i staramy się uniknąć właśnie tej sytuacji negatywnej, <laughs> tylko same, staramy się właśnie w taki sposób dobrać wszystkie materiały i cały projekt poprowadzić, żeby ten most wytrzymał i to wytrzymał wiele lat, żeby też miał bardzo mały negatywny, bardzo mały negatywny wpływ na środowisko, żeby od razu można było też wykalkulować, ile będzie kosztowało utrzymanie tego mostu.
Mhm. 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 Mhm.
Czyli właściwie idziemy w kierunku tego, żeby móc szacować nie tylko koszt samego stworzenia, tego zaprojektowania i wykonania, ale też eksploatacji, tak, a nawet utylizacji czasami.
Ale i eksploatacji. Mhm. Mhm.
Bo, to, bo tutaj mówimy szeroko o różnych branżach, nie? Bo my tutaj w tej chwili skupiamy się na moście, ale to samo dotyczy branży mechanicznej, czyli chcemy wiedzieć, Projektując mebel, jaki to ma właściwie też wpływ na środowisko, czyli ile zużyliśmy na przykład wody do wyprodukowania tego mebla, płyty wiórowej w tym meblu, czy jakieś pianki, która w tym meblu się znajduje i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I w jaki sposób to będzie też wpływało na środowisko w momencie, kiedy ten mebel przestanie już pełnić swoją funkcję i będzie musiał zostać zutylizowany, nie?
Mhm. Zutylizowane.
To wtedy...
Co jest dla mnie najpiękniejsze, to to, że w sumie zanim coś wyprodukujemy, zanim coś stworzymy, tak, mamy możliwe, mamy tą możliwość zobaczyć, przynajmniej oczywiście w namiastce w wielu sytuacjach, jak to będzie się prezentować, jak to będzie wyglądać, bo kiedyś, no wiadomo, musieliśmy najpierw stworzyć pewien mebel, tak, wyrzeźbić, zaprojektować, jak mają wyglądać określone wzory.
Mhm.
Jak popatrzymy na przykład na Gołuchów, zamek w Gołuchowie, tam te klatki schodowe, te wszystkie zdobienia, rzeźbienia, to po prostu jest majstersztyk.
Jasne.
Ale dzisiaj możemy to za pomocą maszyny już uzyskać, prawda?
Dokładnie. Możemy zobaczyć ten model na żywo. Możemy też, wykorzystując technologię V R, czyli rozszerzonej rzeczywistości, nawet prawie że usiąść na tym, na tym meblu, prawie że poczuć.
Mhm. Mm.
No i też te aplikacje w tej chwili, aplikacje kadowskie, które, no tak mówiąc bardzo ogólnie aplikacje kadowskie, pozwalają też już przenieść tą pracę projektanta na stronę komputera, czyli jeżeli mówimy o sztucznej inteligencji, to często ona jest zaprzęgana do tego, żeby pomóc nam stworzyć jakąś taką funkcjonalną, funkcjonalny kształt tego mebla, czyli jeżeli w tej chwili o meblu byśmy rozmawiali, możemy zadać aplikacji samej informację, że ten mebel ma mieć cztery nogi, że ma wytrzymać wagę powiedzmy stu paru kilogramów i ma mieć tak mniej więcej oparcie.
Mhm. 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 Mhm.
I na podstawie takich cząstkowych informacji środowisko, które ładnie się nazywa Generative Design, potrafi zaproponować projektantowi kilka różnych wariantów, jak ten mebel gotowy będzie wyglądał, a projektant tylko z tych wariantów wybiera sobie ten właściwy, no i tam ewentualnie go troszkę jeszcze upiększa i tak bardziej no, ubiera go w taki rzeczywiście taką formę bardziej przyjazną dla użytkownika, bo ona jest tylko taka ogólna, czyli to jest taki kształt troszkę taki bardzo jeszcze nieregularny, ale już wiadomo, jak będzie to mniej więcej wyglądać.
Oparcie. Mhm. Wariantów. Wybieram. Mhm. Mhm. Nieregularny.
I nawet jeszcze tylko dopowiem, że była nawet taka historia, że krzesło zaprojektowane w ten sposób przez sztuczną inteligencję po dokonaniu pewnych poprawek wygrało nagrodę na którychś targach meblowych we Włoszech, tak więc już w tej chwili to, to jest żywe narzędzie, to nie są nawet plany na przyszłość, tylko coś, co już dzisiaj projektanci używają, z czego korzystają.
Aha. Mhm. Mhm. Tylko już. Mhm. Kiedyś e, słyszałem właśnie o takiej, e, takich akcjach, że mm, programy selekcjonowały e, uwagi klientów na temat danych produktów, czy to też filmów, e, rejestrowano określone fragmenty, e, potem które sceny najle- najchętniej były oglądane przez, przez oglądających, przez widzów, e, później analizowano te dane. No i tak samo tutaj w tym przypadku można też zbierać dane na temat krzeseł, które krzesła się cieszą największą popularnością, dlaczego, jakie kształty. No i wtedy wprowadzając takie dane, Możemy już uzyskać praktycznie gotowy element.
Dokładnie, nie? Możemy sobie właśnie pomóc w zaprojektowaniu idealnego, powiedzmy, mebla, tak?
Mhm.
Idealnego jakiegoś fotela. Tak więc rzeczywiście można szukać tych wariantów. Wiem, że z tej technologii obecnie korzysta na przykład firma Airbus, która pro, hmm. projektuje, wykonuje samoloty, produkuje samoloty i wykorzystuje akurat tą technologię do tego, żeby stworzyć lekkie, ale bardzo wytrzymałe grodzie między kabinami.
Mhm. Mhm.
Tak więc, żeby to miało taką formę, no, strukturę taką bardzo nieregularną, którą generuje program, ale która wytrzyma bardzo duże obciążenia i naprężenia.
Mhm. Mhm.
Czyli to nie jest kształt, który wygląda jak prosta kratownica, tylko kształt o takiej strukturze, no można by porównać bardziej naturalnej, bardziej takiej em, biologicznej, tak, ale która wytrzymuje rzeczywiście duże naprężenie.
Mhm. Mhm. I tutaj właśnie tak, jeżeli jesteśmy już przy tych samolotach, mnie na przykład zadziwiła technologia i precyzja silników odrzutowych.
Mhm.
Ostatnio oglądałem też film dokumentalny na temat budowy silników odrzutowych.
Mhm.
Byłem naprawdę w ogromnym szoku, że silnik, tak, który ma tam średnicę bodajże chyba dwóch czy dwóch i pół metra, przedział między odstęp od śmigła a obudowy wynosi zaledwie dwa milimetry, gdzie dopiero mówimy o, o naprężeniach, o różnicach temperatur, rozciągliwości materiału, temperaturze spalania, tu temperaturze powietrza.
Mhm. Mhm.
No wiadomo, wysokość, no to też zmiana jeszcze temperatur. I dla mnie było fenomenem, to był fenomen, że maszyny już są tak doprecyzowane, tak dokładnie chodzą, że, że zegarek szwajcarski przy tym to już jest, że tak powiem, prowizorka prak- praktycznie, nie?
Mhm. Jasne. No, mózg człowieka jest potężny, tak naprawdę jest bardzo potężny, bo my potrafimy pamiętać wiele rzeczy.
Mhm.
Pamiętamy obrazy, pamiętamy ludzi, pamiętamy głosy, zapachy, tak więc jest to ogromna baza danych.
Mhm.
Ale jeżeli chodzi właśnie o takie przetwarzane, przetwarzanie dużej ilości matematycznych danych w bardzo krótkim czasie, to jednak no, nie, nie poradzimy sobie tak dobrze jak ta maszyna, która jest dokładnie ukierunkowana na to, żeby wiele gdzieś tam wykonać obliczeń i na podstawie tych obliczeń rzeczywiście no, dokonać jakichś, jakichś wniosków, czy, czy wygenerować nam pewne wnioski, które będą nam potrzebne do podjęcia decyzji.
Mhm. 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 Mhm.
I tu rzeczywiście komputery są troszkę od nas lepsze, tak więc chodzi o kalkulator, tylko to wszystko jest w dużym uproszczeniu, prawda?
Mhm. Dokładniejszy, nie? Mhm.
Czyli w takim silniku mając tysiące elementów i próbować zapanować nad tym, żeby te elementy rzeczywiście dobrze się spasowały, żeby tam wszystko działało i żeby to wszystko działało w takich tolerancjach, na jakich nam zależy, no, robiąc to na kartce byłoby to bardzo trudne.
Mhm. Mhm.
Robiąc to w komputerze, po prostu możemy to zobaczyć, możemy poczuć, powiększyć, sprawdzić każdy element, sprawdzić kolizję z innymi elementami i to jest ogromna korzyść z tych systemów właśnie C A D trzy D, nie?
Mhm. No i przede wszystkim, czy nam się silnik nie rozpadnie podczas pracy, nie?
Zdecydowanie. Dokładnie, nie? Właśnie później dochodzą te kwestie wytrzymałościowe.
No. Mhm.
Dzisiaj też często się mówi, o systemach już nie typowo C A D, tylko o systemach C A X, czyli dodajemy na końcu literkę X i wtedy myśląc o takich systemach mamy na myśli systemy, które służą do e, obliczeń, czyli engineering, służą do wytwarzania, czyli manufacturing, czyli to już jest zbiór różnych narzędzi, które są już bardziej wyspecjalizowane.
Mhm. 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 Mhm.
Czyli samo C A D to jest typowy D, design, później mamy E, czyli engineering, mamy M, czyli manufacturing, czyli mamy różne już tutaj typowe środowiska, które no, są niezbędne do procesu produkcyjnego, ale każde jakby odpowiada za inną dziedzinę przy powstawaniu danego projektu.
Mhm. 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 I mam teraz takie pytanie, jeżeli jesteśmy już przy maszynach, przy dokładności, bo e, na przykład powstały między innymi e, roboty Da Vinci do operacji ludzi, gdzie lekarz zasiada za konsolą, tak, i ma ogromną precyzję, jeżeli chodzi o cięcie.
Mhm. Mhm.
I tam słyszałem właśnie ostatnio w wywiadzie, że normalnie przy, przy tradycyjnej formie na przykład usuwania między innymi raka prostaty, pacjent dochodził do siebie mniej więcej po stu osiemdziesięciu do stu sześćdziesięciu dniach rekonwalescencji. Natomiast przy wykorzystaniu właśnie robota ten kras, czas skracał się do czterdziestu dni i dla mnie cieszy mnie to, że właśnie jest coraz to większa ta precyzja i pytanie, w jakich jeszcze dziedzinach e, można zwiększyć tą precyzję aktualnie, e, w tych dziedzinach, które teraz aktualnie się rozwijają, czy w jakim kierunku pójdzie ten postęp i tych programów, i maszyn, w jakim, w jakim to pójdzie?
Mhm. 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 No to wydaje mi się, że tutaj byśmy oboje wróżyli tak naprawdę, co to będzie i myśleli, gdzieś tam rzeczywiście analizowali różne scenariusze, które mogą się wydarzyć, a tak naprawdę dzisiaj przy tym tempie rozwoju technologii, to właściwie no, każda wizja, którą byśmy sobie tutaj wzięli przed siebie i zaczęli planować, no może to pójdzie w ten sposób, może w kierunku nanorobotów, prawda, gdzieś tam jakichś nanobotów i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
Każda wizja dzisiaj się wydaje realna i w zasięgu ręki, dlatego rzeczywiście to, o czym my myślimy dzisiaj, za chwileczkę się staje realne i, i dostępne, tak?
Mhm. Realne.
Więc rzeczywiście technologia bardzo szybko postępuje i to jest no, z jednej strony niesamowite, z drugiej strony też duże wyzwanie dla, dla edukacji, dla pracowników obecnych, dla inżynierów, żeby też na bieżąco się dokształcali i próbowali jakby nadążyć za tym, co się dzieje dookoła, dookoła nich, prawda?
Mhm. Mhm.
Bo to też jest... Mhm.
Rozumiem. A pytanie, bo tak dużo właśnie mówimy teraz o tej sztucznej inteligencji, bo dużo jest takich e, nieścisłości też, czy też obaw ze strony ludzi. Czy ludzie mają prawo się obawiać tej sztucznej inteligencji, czy raczej to jest na zasadzie w sumie każdej technologii, czyli w jakim kierunku wykorzystamy tą technologię, to albo będzie nam przynosiła korzyści, albo zagrożenie. Czy w przypadku sztucznej inteligencji też tak może być, czy...
Mhm. Mhm. Znaczy ja tych obaw nie widzę, bo to chyba właściwie no, ja nie jestem też ekspertem w tej dziedzinie, żeby tutaj kogoś uspokoić albo rzeczywiście podsumować to w jakimś krótkim i prostym zdaniem.
Mhm. Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że jeszcze naprawdę daleka, daleka droga przed tym, żeby stworzyć dosłownie inteligencję, która będzie sztuczną inteligencją, dlatego że to słowo jest zbyt szerokie i wydaje mi się, że stworzenie bardzo wydajnych systemów liczących, które będą za nas podejmować pewne decyzje, które będą też reagować na pewne czynniki zewnętrzne, jest jak najbardziej w zasięgu, ale stworzenie takiej inteligencji, która będzie no, kopią człowieka, no to wydaje mi się, że to, że to nie jest niemożliwe i daleko, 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 daleko poza zasięgiem.
Mhm. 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 Że jeszcze, jeszcze nie. Ale pytanie, pytanie.
Tak więc to jest, człowiek jest zbyt skomplikowaną, zbyt <laughs> skomplikowaną istotą, żeby tutaj to skopiować i zrobić to po prostu z, z, z krzemu i z metalu, tak więc to byłoby moim zdaniem trudne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast rzeczywiście no, trzeba się liczyć z tym, że będą te maszyny podejmować za nas pewne decyzje, że będą też reagować bardzo dynamicznie na czynniki, ale to wszystko są mechanizmy takie, które mają zaplanowane scenariusze i potrafią gdzieś tam w jakiś sposób się uczyć na jakichś nowych zdarzeń, tak?
Mhm. Mhm.
Ale jednak jest to cały czas tylko i wyłącznie maszyna, która jest tylko i wyłącznie kopią taką niedoskonałą tego, co człowiek potrafi w swoim umyśle zrobić, wyobrazić sobie, zaplanować i zrobić coś zupełnie abstrakcyjnego i nieprzewidywalnego.
Mhm. Mhm. Miejmy nadzieję, że się nie powtórzy scenariusz z Terminatora.
Na pewno nie, na pewno nie.
<laughs> Miejmy nadzieję, także.
Jestem optymistą tutaj w tym kierunku, natomiast podkreślam, że nie jestem specjalistą w tej dziedzinie.
Mhm.
Tak więc jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, korzystamy z dobrodziejstw i w tej chwili już w wielu aplikacjach, nawet C A D, mówimy o narzędziach, które no, określa się mianem tym inteligentne narzędzia, inteligentne funkcje.
Mhm. Ja rozumiem. Mhm. Mhm.
Mamy bardzo dużo narzędzi typu jakieś iParty, iAssembly w moich oprogramowaniach, z których ja szkolę, z których, w których uczę. Natomiast są to po prostu narzędzia, które bardzo szybko analizują pewne dane. Tak więc to są po prostu bardzo skomplikowane i bardzo zaawansowane kalkulatory.
Mhm.
Jednak to nazywać tego inteligencją w takim dosłownym znaczeniu to chyba jeszcze ciężko.
Mhm. E, No i teraz właśnie, jeżeli chodzi o tą edukację. Pytanie, czy, no wiadomo, rozwój technologii, rozwój e, różnych instytucji, przedsiębiorstw, rozwój e, tutaj maszyn mm, kontra system edukacji. Czy nasz system edukacji powinien przejść diametralną w najbliższych latach transformację, żeby się dostosować do tego, do tej przyszłej, niedalekiej w sumie rzeczywistości, bo nie ukrywam, ostatnio słuchałem właśnie wywiadu z chińskim miliarderem Jack Ma, założycielem Alibaby i AliExpress, który się wypowiedział jednoznacznie na World Economic Forum.
Mhm.
Powiedział, że w najbliższych sześćdziesięciu latach, kiedy właśnie będzie zwiększona ta robotyzacja, większość robót ręcznych zostanie wyparta przez robot, będzie zastąpiona przez roboty, na świecie straci około, pracę około osiemset milionów ludzi. Więc no, ja pracując w systemie edukacji, tak, pracując, prowadząc stowarzyszenie fotograficzne już od ponad trzynastu lat, jak nie więcej, zajmuję się tą sferą właśnie w tym zakresie, wyrażam się i no, Czuję może nie, że obawę, tylko raczej ten brak takich zmian w tym systemie edukacji. Jak pan to widzi?
Mhm.
Jakie pana jest zdanie, odczucia w tym zakresie?
Mhm. Znaczy, może mało to optymistycznie zabrzmi, ale tak naprawdę system edukacji nigdy nie był w stanie wyprzedzić tego, co się dzieje technologicznie. To nie jest możliwe.
Mhm.
To zawsze jest tak, że następują pewne zmiany w technologiach, w rozwiązaniach i my staramy się wtedy kolejne pokolenia wykształcić w tym kierunku, czyli pokazać im, dostosować ich do tego obecnego stanu, który, który funkcjonuje.
Mhm.
I bardzo często to jest tak, że my uczymy pewnych rzeczy, te osoby idą później do pracy, okazuje się, że w tej pracy dzisiaj obecnie muszą dalej się dokształcać.
Już jest
Już nie ma takich czasów, że tak jak kiedyś ktoś się nauczył garncarstwa i był tym garncarzem całe życie, prawda?
przez całe życie, no.
Bo się tego nauczył i to była rzeczywiście czynność, nie musiał się dokształcać, nie jeździł na szkolenia, nie zdobywał nowych jakichś umiejętności.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj bardzo rzadko się tak zdarza i bardzo niewiele jest takich stanowisk pracy, gdzie nie musimy się dokształcać. Nawet stolarz co chwilę się spotyka z nowymi systemami, z nowymi rozwiązaniami, z których też się dokształca i próbuje gdzieś tam sobie zdobyć te umiejętności, żeby nie wyjść, nie, no, nie wypaść z rynku i cały czas być konkurencyjnym, prawda?
Dokładnie. Nie wypada z rynku.
Dlatego, że te rozwiązania też są po coś. Tak więc co do systemu edukacji, no, wydaje mi się, że bardzo ważny i taki silny nacisk powinien być na to, żeby uczyć młode osoby myślenia, żeby ja wiem, że to brzmi jak truizm, prawda?
Mhm. Mhm.
Bo to brzmi tak bardzo normalnie, bo przecież tego chcemy zrobić, chcemy uczyć ich myślenia, ale często brakuje właśnie takiej umiejętności na przykład szacowania, w sensie jeżeli jest takie słynne zadanie, gdzie pociąg rusza ze stacji A i drugi pociąg rusza ze stacji B i wiemy, że między stacjami jest odległość pięćdziesiąt kilometrów mhm.
Mhm. Mhm. B.
i wyjdzie nam z obliczeń, że spotkają się na odcinku w odległości dwieście dwadzieścia kilometrów od stacji A, to już powinniśmy w tym momencie powiedzieć, no ale zaraz, moment, przecież te stacje są w odległości pięćdziesiąt kilometrów.
Mhm. Mhm. Gdzie? <laughs> pięćdziesiąt kilometrów.
I nie powinniśmy wpisać tej odpowiedzi jako rzecz taką naturalną, dlatego że powinniśmy się zastanowić, dlaczego.
Mhm.
Przecież moment, one się powinny spotkać tam w okolicach trzydziestego kilometra na przykład, biorąc pod uwagę ich prędkości, czyli tak ogólnie przeszacować, żeby nie jechać z automatu, nie?
Mhm. Że, że logika, że logika już po prostu tutaj e, to blokuje.
Tak, tak. Mhm.
No i znaczy, i właśnie jest też takie powiedzenie, ludzie myślą, że myślą.
Mhm.
I to jest niestety duży problem, że no właśnie to możemy zauważyć w wielu, wielu momentach, że no jednak, jednak ta logika, umiejętność wyciągania wniosków, analizy tych wniosków, no jednak gdzieś tam nam ucieka z tego, co ja na przykład zauważam w systemie.
Mhm. Mhm.
Ale na przykład bardzo ciekawym rozwiązaniem na przykład jest moim zdaniem, czysto subiektywnym teraz, czysto subiektywnie się wypowiem w tym zakresie, jest system edukacji finlandzkiej, gdzie na przykład dochodzi do tak zwanych upgrade'ów, mówiąc językiem informatycznym, że co pięć lat po prostu dokłada się now, najnowsze informacje z każdej dziedziny, nie?
Mhm. Mhm.
I po prostu uczy się Systematycznie tak dokłada się tych informacji, tak, że jest całkowite odświeżenie materiału na studiach, w szkole średniej i w różnych dziedzinach.
Mhm.
I pytanie, czy to by się sprawdziło w Polsce?
Na pewno tak, tylko no, warunek jest taki, że cała sytuacja, która jest wokół szkolnictwa, powinna na to pozwolić i powinniśmy mieć do tego jakieś takie wygodne i przyjazne środowisko.
Mhm.
No jest taki ślad przecież u nas w edukacji Mistrz Kodowania, cały ten program, gdzie uczyno, uczono młode dzieci kodować, programować, Scratchu i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
To bardzo fajnie się przyjęło, było masa, była masa konkursów, rzeczywiście to programowanie stało się czymś takim bardziej, czymś takim, no, czymś bardziej, no nie chcę powiedzieć pospolitym, prawda, ale czymś, co każdy już zna, czuje i nie wie, że, wie, że to nie jest nic strasznego, że do tego programowania może też się młode dziecko nauczyć się logicznego myślenia przy okazji i tak dalej.
Mhm. Mhm.
My w swojej firmie, jak zaczynaliśmy w ogóle działalność z firmą Akademia kropka p l, no to pierwsze zajęcia, które prowadziliśmy, to były dla najmłodszych. I na tych zajęciach dla najmłodszych uczyliśmy dzieci modelować, dosłownie dzieci, bo to były klasy trzecia, na przykład klasa szkoły podstawowej.
Mhm.
Robiliśmy takie testowe zajęcia w szkołach i uczyliśmy ich modelować i próbowaliśmy połączyć wiedzę z kilku przedmiotów. Na przykład były zadania do zamodelowania, powiedzmy, szachownicy lotnictwa, jak ona się zmieniała, zmieniała na przełomie lat, albo zamodelowanie modelu komórki w aplikacji trzy D, w aplikacji, która jest bezpłatna, którą można sobie, nawet nie trzeba instalować, wystarczy sobie wejść na odpowiednią stronę.
Mhm.
Młodzież, dzieci właściwie włączały tę aplikację na zajęciach i wykonywały swoje modele i świetnie sobie radziły w tym środowisku trzy D, modelowały.
Mhm.
Później mogliśmy postawić drukarkę, wydrukować taki model i to było połączenie jakby wiedzy z różnych przedmiotów, czyli ta biologia, na przykład historia, biologia, jednocześnie troszkę informatyki, troszkę słownictwa, troszkę geometrii, czy stereometrii właściwie nawet, bo wchodziły tam takie pojęcia jak graniostosłup, sześcian, prawda, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I rzeczywiście i później mieliśmy taki odzew, bo wracaliśmy do tych szkół po jakimś czasie i pytaliśmy się, jak się podobały te zajęcia. No i często było tak, że pani od informatyki nam mówiła, że właściwie teraz, jak dzieci przychodzą na zajęcia i prosi ich o włączenie Worda, Painta czy PowerPointa, to oni mówią, nie, my chcemy Tinkercada, prosimy Tinkercada, bo tam można w trzy D sobie modelować.
Mhm.
Czyli jest jakby taka, taka naturalna umiejętność tego modelowania u małych dzieci, nie?
I teraz pytanie, bo to były dzieci w jakim wieku?
Tylko trzeba to pobudzić.
Trzecia klasa podstawowej.
Trzecia klasa szkoły podstawowej, tak. Tak.
I ile lat temu to było? Mniej więcej?
My to zaczynaliśmy około trzy lata temu i to dosłownie tutaj właśnie w Wielkopolsce, w okolicach Poznania, wtedy jeszcze mieszkaliśmy w Rogalinku, tutaj w ogóle ta firma powstała i wtedy rzeczywiście naszym plan był taki, żeby wdrożyć drukowanie trzy D i aplikację trzy D już do dosłownie pierwszych klas szkoły podstawowej.
Mhm.
Nie mówię o szkołach typu technikum, szkołach średnich i tak dalej, ale już w szkole podstawowej, żeby się oswajać jakby tą, z tą technologią, bo da się.
Mhm.
Rzeczywiście nawet dzisiaj ten taki pospolity tak zwany Paint w Windowsie występuje w wersji trzy D.
Tak.
Tam można sobie modele trzy D dokładnie coś tam porobić, nie?
Już można sobie porobić.
Tak więc to trzy D wchodzi w nasze życie, taką codzienność.
Mhm. Ja z kolei pisałem, napisałem podręcznik dotyczący właśnie podnoszenia kreatywności i twórczości artystycznej.
Mhm.
No i w naszych badaniach między innymi wynikało, że Młody, im młodszy umysł, tym bardziej kreatywny, tym mniej zaszufladkowany, mniej leniwy i, i więcej potrafi zrobić.
Mhm.
Dzisiaj, w dobie pandemii, mówi się, że e, dzieci ze szkoły podstawowej mają problem z obsługą e, różnego rodzaju programów. I ja tak się zastanawiam, bo tak analizuję to troszeczkę w, e, krytycznie, podchodzę do tego problemu, bo dzisiaj, no co, już sześciolatki, pięciolatki śmigają z telefonami, tak? Po ulicy już tam mają z, z tą styczność, tak?
Mhm. Mhm.
Z telefonami, e, z tą technologią, z komputerami. No i tak gryzie mi się to, kiedy widzę trzy la- osobę z, z trzeciej klasy podstawówki, tak? I nagle się okazuje co, że nie może włączyć programu, wy, co, włączyć kamerki i, i to jest nagle gigantyczny problem.
Mhm.
Raczej mi się wydaje, że to jest kwestia raczej umiejętności utrzymania tej uwagi.
Mhm.
Nie wiem, jak tutaj pan z własnych perspektyw, perspektywy, z własnych doświadczeń, jak to pan widzi.
Mhm. Być może tak, dlatego że dzisiaj rzeczywiście wszyscy są nastawieni na taki szybki efekt, prawda? No ja pamiętam czasy komputerów jeszcze tych trzy osiem sześć, już nie mówię o cztery osiem sześć, Commodore sześćdziesiąt cztery i tak dalej, gdzie no właściwie każda czynność w tym komputerze wymagała od użytkownika ogromnej cierpliwości, prawda?
Mhm. Te wielkie szafy. <laughs>
Włączenie komputera trwało. Dzisiaj włączenie komputera to jest naciśnięcie guzika, od razu mamy gotowe, taki fast food praktycznie, tak gotowy na ekranie wyświetla się, nie trzeba na nic czekać, prawda?
I jeszcze się irytujemy, że tak długo, nie?
I jeszcze się irytujemy, że tak długo przy tych wszystkich dyskach, dyskach szybkich, prawda, S S D i tak dalej.
<laughs>
No tak więc to rzeczywiście troszkę są inne czasy i jesteśmy jakby, dzisiaj wszyscy są jakby przekonani, że to powinno sprawnie wszystko fajnie działać i powinien być natychmiastowy efekt.
Mhm.
My też czasami słyszymy, że na przykład takie szkolenie nasze dwudziestogodzinne fajnie byłoby skrócić do czterech godzin, prawda?
Mhm.
No i jeszcze tam szybciej skończyć, nie? Tak więc to też, ale pewnych rzeczy się nie da przeskoczyć, nie?
No, no, no. Mhm.
I tutaj rzeczywiście u, tej, u tych dzieci, może dzieci, u młodzieży, może brakować tej cierpliwości do tego narzędzia.
Nie da się. Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli chcemy dowiedzieć się odpowiedzi na jakieś pytanie, które zostało nam zadane z historii, z geografii i wpisujemy to w przeglądarkę i to nie zawsze będzie pierwsza odpowiedź, to brakuje tej cierpliwości, żeby przeszukać tych linków, poszukać tej informacji, dotrzeć do właściwych źródeł, a nawet nie docierać do pierwszego znalezionego, tylko porównać jeszcze ze trzy, wyciągnąć jakieś wnioski i dopiero wtedy wpisać odpowiedź, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Cały ten cykl przejść i co, tego chyba troszkę brakuje, nie?
No właśnie. I teraz, i teraz pytanie. Ja to zauważyłem, jak miałem chyba dziewięć lat. Rodzice, mieszkaliśmy na obrzeżach. Nie, nie było zmywarki, tak?
Mhm.
Wodę było trzeba sobie zagrzać w czajniku, żeby umyć naczynia. No i ojciec kupił w pewnym momencie zmywarkę. Wszyscy zadowoleni, tak, no bo nie trzeba grzać wody, tak.
Mhm.
Tylko się wstawia, wkłada, pyk, proszek leci, zmywareczka chodzi. Dobrze. I tak po trzech tygodniach, wszyscy zadowoleni na początku, pierwsze dwa tygodnie, a po trzecim tygodniu Było trzeba wstawić te naczynia do zmywarki. To już był potężny problem. I pytanie jest takie, czy właśnie musi być ta wędka, czy też ta marchewka na tym kiju, że cały czas za nią gonimy, żeby utrzymać ten, tą satysfakcję, tą radość, tą euforię, że nagle nam wychodzą różnego rodzaju rzeczy w tych programach, że mamy coraz wyżej postawioną tą poprzeczkę, czy raczej dać narzędzie, czy też to zależy od typu człowieka, że na przykład ktoś weźmie sobie i sam zacznie sobie robić metodą prób i błędów, bo na przykład szybciej będzie osiągał efekty niż na przykład zapłacić za edukację.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak, jak to pan widzi w swoim zdaniem?
Właśnie to chyba zależy od takiej predyspozycji ludzi, ale znowu, może to nie zabrzmi mi zbyt optymistycznie, ale jesteśmy leniwi.
Mhm.
I teraz to lenistwo można wykorzystać albo bardzo pozytywnie i szukać właśnie rozwiązań, które zautomatyzują pewne procesy, próbować sobie wymyśleć sposób na to, żeby coś, co nam sprawia jakby trud albo zabiera wiele czasu, żeby zrobić w sposób łatwiejszy albo krótszy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Prawda? Możemy szukać rozwiązań.
Przepraszam, że przerwę, ale jak pan powiedział o tym, że jesteśmy leniwi, właśnie niedawno rozmawiałem ze swoją narzeczoną na temat, na ten temat.
Mhm.
No i tak doszliśmy do wniosku, że w sumie teraz bez obrazy dla wszystkich, ale stwierdziliśmy, że najbardziej leniwą grupą społeczną są inżynierowie.
Mhm.
Ale już mówię dlaczego.
Jasne. Mhm.
Dlatego, że inżynier siada i myśli, jak tutaj, co tutaj zrobić, jak tutaj zmienić pewne rzeczy, żeby się tak nie zmęczyć, nie?
Dokładnie.
I zaczyna myśleć o tym, jak to ułatwić sobie, nie?
Dokładnie. Właśnie, właśnie o to chodzi, nie? Że tutaj to lenistwo można naprawdę przekuć na, na dużą kreatywność i właściwie taką no, no, innowacyjność, czy szukanie jakichś rozwiązań, które spowodują, że właśnie tak jak pan wspomniał, nie zmęczymy się, nie napracujemy, że jakieś urządzenie, że ktoś za nas coś zrobi, czy to będzie, e, czy to będzie, nie wiem, wydobywanie ziarna z kłosów, czy to będzie dzisiaj obecnie jakieś podnoszenie wielkich ciężarów, czy, czy szybsza podróż, sprawniejsza.
No. Mhm. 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 Czy kopanie rowów, że nie trzeba tą łopatą machać, tylko kopareczka przyjeżdża?
No właśnie, prawda? Dokładnie. Tak więc lenistwo jest dobrą cechą, ale lenistwo takie nieukierunkowane, które nie będzie właśnie gdzieś tam prowadzone przez kogoś i nie, jakby tutaj takie no bez, bez przewodnika, bez lidera, bez kogoś, kto powie, słuchaj, nie chcesz tego robić, to teraz pomyśl, jak mógłbyś to zrobić inaczej, albo jeżeli to sprawia ci trudność, to znajdźmy jakieś rozwiązanie, które za ciebie tę czynność zrobi.
Mhm. Znaczy. Mhm.
Może też prowadzić do negatywnych sytuacji, nie? Bo dosłownie możemy siąść i czekać, aż wszystko samo przyjdzie, a to nie jest dobra droga, nie?
Mhm.
Tak więc tutaj rzeczywiście samo lenistwo może być czymś bardzo pozytywnym, pod warunkiem, że rzeczywiście staramy się kreatywnie tutaj to swoje lenistwo wykorzystać do zrobienia czegoś, do sprawienia, że ktoś będzie za nas pracował, coś będzie za nas pracować, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
To, to jest fajna wtedy rzecz, nie? Tak więc tutaj no, Różne aspekty, nie? Ale tak naprawdę lenistwo prowadziło do wielu fantastycznych wynalazków. Przypadek albo lenistwo, tak? Więc jeżeli na to popatrzymy w historii, na te wszystkie różne odkrycia, to często to właśnie był wynik albo przypadku, zupełnie przypadku, albo właśnie wynik lenistwa, że a gdyby ktoś mógł za mnie podnieść ten kamień na przykład, to sobie zrobię długą dźwignię, tu podeprę i tu nacisnę i się mniej zmęczę, a kamień się podniesie, prawda? Tak więc to rzeczywiście można, można przekuć na, na pozytywną taką energię.
Szanowni Państwo, na dzisiaj to już jest koniec. Z panem Tomaszem zobaczymy się jeszcze raz w drugiej części wywiadu. Także zapraszam Państwa do wysłuchania kolejnej części, gdzie będziemy właśnie rozmawiali o wynalazkach, o tym, jakim jesteśmy narodem, w jakim kierunku możemy podążyć, czy w dobrym, czy w złym i jeszcze szeregu innych informacjach. Także bardzo dziękuję, panie Tomaszu, i do zobaczenia już niedługo.
Dziękuję również, panie Bartoszu.
Wszystko co ważne, wszystko co ważne, co ważne. A o czym się nie mówi? Zaprasza Bartosz Blecha.